Halo, cześć, witajcie, z tej strony Majster. Um, mogę trochę dziwnie mówić, ale to dlatego, że mam <laughs> pocięty język. W momencie teraz, jak to nagrywam, jest y, środa. Wczoraj, czyli we wtorek, minął mi równo siódmy tydzień terapii logopedy- logopedycznej. Jeżeli oglądaliście ten film, albo jesteście u mnie na Discordzie, link w opisie w ogóle, to możecie wiedzieć, że jestem, właśnie mam terapię logopedyczną i tak jak powiedziałem, wczoraj minął mi równo siódmy tydzień. I przy okazji wczoraj miałem ten zabieg, o którym mówiłem na tamtym filmie. I jestem już po przecinaniu szlachtowania języka, jestem cały poszlachtowany, mam wszy na sobie, szwy, <laughs> taki tam żelcik. Jestem już po tym zabiegu, czyli po tym już podcinaniu wędzidełka. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest, to niech sobie wygoogla, ale wędzidełko, jak otworzycie moldę, to pod językiem macie tak jakby taki filar, który podtrzymuje język, tak jakby. No to to jest to. I oni mi to cięli normalnie na żywca, wiecie, biorą sekator, nożyce i tną. Tak to wygląda mniej więcej. Ja musiałem to zrobić dlatego, że mój język przez to wędzidełko był blokowany. To wędzidełko było za krótkie, ja miałem zablokowany język. I jeżeli chcę pozbyć się wady i dobrze normalnie mówić, no to musiałem to usunąć i sobie zrobić ten zabieg, żeby odblokować język. I powiem wam tak, że sam zabieg w sobie nie był zły i sam zabieg zniosłem bardzo dobrze. Ale to, jak ja się czuję teraz po tym zabiegu, o człowieku, Gaben tu jest, ale jaja. E, Jak się czuję po tym zabiegu, a w sumie tak jak się czułem wczoraj, to jest człowieku, to, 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 to. Sam się, ech, to agonia, to łoże śmierci. Staram się mówić dosyć cicho i ja mówię na pół zamkniętym ryjem, ja prawie w ogóle pyska nie otwieram. Mówię też bardzo cicho, dlatego że mówienie po prostu sprawia mi ból i jakiekolwiek ruchy językiem mnie po prostu bolą. Nie jestem w stanie jakoś mocno językiem ruszać, bo mnie to najzwyczajniej po prostu boli. Jest o wiele lepiej jak wczoraj, dlatego że wczoraj, jak wróciłem po tym zabiegu, to ja dosłownie nie byłem w stanie funkcjonować. Ja nie mówiłem, nie jadłem, nie piłem, <laughs> nie mogłem w ogóle.
Okej. W ogóle ja nie otwierałem, no była po prostu czysta tragedia. Dzisiaj jest już y, trochę lepiej i ja się trochę teraz poświęcam w sumie, że nagrywam ten film, bo znajduję się teraz w niezbyt komfortowej, komfortowej sytuacji, jak do was mówię, ale też trochę muszę mówić, dlatego że żeby były efekty tego zabiegu, to ja muszę teraz bardzo intensywnie ćwiczyć język i nim dużo ruszać. Yy, Boli mnie to, ale muszę, także też takie mówienie powoduje, że trochę tym językiem jednak ruszam i jestem w stanie mówić jakkolwiek, bo wczoraj ja praktycznie nic nie mówiłem, bo jak cokolwiek powiedziałem i podniosłem na przykład niechcący język do góry, to y, ja normalnie mówiłem i płakałem jednocześnie, nie? To było... Tragedia to była, tragedia. Teraz wiadomo, ćwiczę ten język właśnie dużo, muszę go bardzo dużo ćwiczyć i dzisiaj zaczynam, bo wczoraj nie byłem w stanie nie zrobić i mam maść, co capi spirytusem, którą muszę masować tą ranę. A jakby ktoś się zastanawiał, jak ta rana wygląda, to mam po prostu pod językiem taką dużą szramę, która aż się błyszczy z krwi cały czas i boli. Jak podnoszę język, to mi się oczy nagle zaczynają świecić, także odpowiedzcie sobie sami, co to jest za uczucie. No, niezbyt przyjemne. Sam zabieg wyglądał w ten sposób, że siadałem na fotel, najpierw miałem psikane coś tam pod język. Nie wiem, co to było, ale to było, to była najgorsza część tego zabiegu. Tylko to nawet nie bolało, tylko ja lubię ostre jedzenie, ale to było tak ostre i to tak szczypało w język, że tego się nie dało znieść. Mnie wykręcało na tym fotelu, bo to było nie do wytrzymania. Musiałem to chwilę potrzymać, żebym nie czuł znieczulenia w igle, bo znieczulenie to była po prostu igła pod język tam gdzieś wbijana. Ja to chwilę musiałem trzymać, wyplułem to, potem miałem wbitą igłę, to już jej w ogóle nie czułem. Znaczy, czułem, że mam wbijaną igłę tam, ale nie czułem bólu. To po prostu było coś takiego jak teraz, nie wiem, złapiecie się za rękę na przykład, to czujecie, że się łapiecie za rękę, ale was to nie boli. Chyba. Dostałem to znieczulenie i potem po prostu nożyczkami sobie tam trochę pocięli i tyle. I to było trochę dziwne uczucie, bo mnie, ja <clears throat> nie bolały mnie cięcia, bo ja tych cięć nie czułem. Czułem tylko kilka razy dotyk tych nożyczek, ale tak, ja nawet nie czułem, że te nożyczki mnie dotykają, tylko słyszałem sam dźwięk. Wiecie, jaki jest dźwięk nożyczkami jak tniecie. Nie czułem dotyku nożyczek, słyszałem sam dźwięk i to było dziwne, człowieku. Taka schiza, że o, o ty, peniu.
Sam zabieg był bardzo luźny, bo nic nie czułem, ale potem efekt, już po tym zabiegu, jak mi zeszło znieczulenie i siedzę teraz otwartą cały czas świeżą, i ja już jestem na drugi dzień, no bo teraz już jest środa, to miałem wczoraj, ale ta rana jest praktycznie cały czas świeża, tak naprawdę, wygląda identycznie jak wczoraj. I no jak podnoszę język do góry, sprawia mi to problem, bo mnie to po prostu boli. Jest o wiele lepiej jak wczoraj, bo już mnie nie boli aż tak. Już to jest o, o wiele lepiej, ale jednak no przyjemne to nie jest. I jeszcze trochę się męczę. Nie leżę na łożu śmierci, tak jak wczoraj przez pół dnia leżałem, ale jakoś, jakoś, no jakoś daję radę, no jakoś trzeba. To, co mam teraz, to następną wizytę u logopedy chyba mam za jakoś dwa trzy tygodnie. Do tego czasu teraz cały czas muszę codziennie bardzo intensywnie ćwiczyć ten język ćwiczeniami, które wcześniej robiłem. Medyk? Medyk? Okej. Muszę ćwiczyć ten język teraz bardzo intensywnie, nim dużo ruszać, żeby to mi się znowu nie zrosło. Bo ja to teraz wyciąłem, ja to mam przecięte, ale jak to mi się znowu zrośnie, to będę musiał to przeciąć znowu. Dlatego muszę ćwiczyć, żeby to mi się nie zrosło. I teraz muszę ćwiczyć na ten moment codziennie. Potem, jak już zakończę tą terapię, tak trochę bardziej pod koniec, to przez rok jakoś, cały czas, żeby to mi się nie zrastało, a to jest trochę czasu, przez rok będę musiał sobie robić takie serie ćwiczeń tam po trzy cztery razy w tygodniu, jakoś ćwiczyć po dwadzieścia minut i wykonywać serię ćwiczeń, żeby ten język cały czas był ćwiczony i żeby to gówno mi się nie zrosło znowu. Cały czas ćwiczę, no i zobaczymy, czy będę umiał mówić. No na razie na takie pytanie nie odpowiem, bo jestem dopiero świeżo po tym. Muszę trochę poćwiczyć, spotkać się z logopedą znowu i zobaczymy, co dalej, ale przez te siedem tygodni tej terapii ogromne postępy zrobiłem. Jest bardzo dobrze, więc myślę, że to, no, to tylko kwestia czasu i już nie będzie majster, majster, tylko majster, ym, no, lo, lo, rozumicie. Wiem, że może trochę krótki film, ale <clears throat> no jeszcze nie jestem na siłach i trochę i tak się poświęcam, żeby to nagrać. Jakkolwiek jestem w stanie teraz mówić, ale no tak jak mówię, jeszcze trochę mnie tam boli. W razie czego to cały czas będę wam dawał aktualizację, jak to wygląda, jeżeli będziecie ciekawi z całej tej terapii. Eee, no i co, no, dzięki wam za oglądanie i do następnego. Żegnam się z wami, Poraniony Majster.